Witam serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta z Lunarem. Cóż dziś pokażemy? Dziś pokażemy wielką zmianę, ale na początku się prześpimy. Przez ten czas, gdy nie nagrywałem, zrobiłem dosyć dużo rzeczy w porównaniu do tych poprzednich odmian, zmian i w ogóle. Tak więc przede wszystkim jesteśmy w moim pięknym, skromnym domostwie. Mam nadzieję, że żaden creeper mi nie spadnie na głowę. No, tam już łażą. Tak, jesteśmy w moim pięknym, małym, skromnym domostwie. Tak więc, jeżeli pójdziemy tutaj, to zobaczymy przemienioną jaskinię. Tadam! Tutaj zaczynam budować schody. W sumie tak, to taki mega plan, żeby tu była taka główna arteria komunikacyjna, wieża do nieba. No, jeszcze nie jestem pewien, co zrobię z tym zeszkleniem, żeby to ładnie wyglądało. A, bo niestety te płytki szklane, jak są, widzicie przy murkach, to tak zaczyna się do nich podłączać, a to już tak niefajnie wygląda. No ale co to za zwierz? A pająk to nie chcemy pająka mieć teraz. No, tak czy inaczej. A tutaj są schody, które w domyśle mają biegnąć od samego dołu do samej góry mapy i wokół tego będzie się rozrastać moje imperium. A tutaj trochę zabawy było z budową przy wodzie, ale to o tym zaraz powiemy. No ale generalnie tutaj jest ta mega wnęka. Tutaj będą schodki. I tutaj powstaje mój domek. Tak na podwyższeniu troszkę. A, wejdź tu. No. Za małe te drzwi muszę zrobić większe. Zdecydowanie. Zdecydowanie. Nie wiem, coś. Ach, trochę jedzonka. Upolowałem sobie kilka świnek i krówek. A tutaj nic nie będzie. Mam tak dużo zapasów, jak widzicie, bo już trochę powydobywałem tutaj na dole. A kobla też mam i roślinek i innych pierdółek. Generalnie przewierciłem się w tej górze w prawie wszystkie strony. Jeszcze tam w prawo będę musiał powiercić, powiercić, pokopać. Ja mam piękny widok na dziwne elementy świata. To takie już było, nic z tym nie robiłem. Tak się wygenerował z jakimiś takimi dziwnymi detalami. No i taki ładny kanionek tu mam, nie wiem, jak się rozpędzę, to może doskoczę do wody. W każdym razie pewnego dnia tam gdzieś wyruszę w poszukiwaniu swojej starej, pierwszej małej chatki podziemnej. To był węgiel. Co tu jeszcze mamy? No tam kopię w tamtą stronę. A w sumie jest węgiel, to może mam łopatę? Nie mam kilofów, znaczy kilofów mam mało, więc... A, drewno mam.
Dorobimy sobie kilofy i pójdziemy... Nie ty, ty. Nie ty, ty. Raz, dwa, trzy. Łopat też mamy mało, to łopaty. Jeszcze zbudujemy ze trzy. To jednak szybko idzie się i zużywa. No biegnij. O. Dokopiemy się do końca może i będziemy mogli spokojnie zakończyć tą podróż w tą stronę. No a przynajmniej wydobędziemy trochę węgla. Bo węgiel mimo wszystko jest nam bardzo potrzebny, bo to wszystko przepalamy i robimy te ogromne ilości pochodni, no bo wszystko trzeba to oświetlić, żeby nam się jakieś creepery i inne stwory nie spawnowały. Zauważyłem właśnie ostatnio, że na tych moich schodkach, które tam przed chwilą było widać z boku, pojawia się dosyć często endermany się chodzą i noszą jakieś te dirt bloki, nie wiem, nudzi się im chyba. Tak właśnie myślę, że trzeba będzie jakąś zbroję sobie przygotować, żeby na nich móc zapolować w końcu. Skoro łażą, no to czemu by nie? A nie ty, ty. Skoro łażą, nim się nudzi, no to może by upolować i zdobyć jakieś znajdźki z nich i poszukać tych lochów i w ogóle strongholdów i innych pierdółek. I tam by w sumie można było wtedy zbudować kolejną lokalizację, bazę i inne rzeczy. No ale to pożyjemy, zobaczymy. A w sumie tutaj nie będę kończył tego kopania teraz, bo to nie ma sensu. Tylko co zrobimy? Postawimy tylko ze dwie pochodnie, żeby było jasno. I żeby było wszystko pięknie. Tak, wypełniam to cobblestone'em, bo doszedłem do wniosku, że jak już kiedyś to będę... Nie wiem, mam takie powiedzmy, nie wiem, zboczenie, że lubię wiedzieć, że gdzieś coś robię, robiłem i tak dalej. A cobblestone generalnie bardzo rzadko się generuje naturalnie. Tam ewentualnie woda z lawą, no to wiadomo, trzeba wtedy uważać, więc dodatkowo jakby ale tu takiego rozwiązania, no. Widzę cobblestone'a albo tu zaczynam uważać, tak? Bo wiem, że albo ja tutaj byłem, albo gdzieś tutaj płynie woda z lawą i zaraz wszyscy umrą. To jest bardzo milusie. No. Tutaj w zasadzie miałem taki plan, żeby to wszystko tymi plain glassami zrobić, no ale właśnie widzicie, że tak, nie fajnie wychodzi to z tego tutaj.
Nie fajnie tutaj to wychodzi z tego, bo się połączy to, no i będzie tak dziwnie wyglądać, jakby to tak jakieś takie podłączenie do tego, więc nie wiem, nie jestem pewny, że jak to ukończę. Aczkolwiek rozważałem, żeby po prostu walnąć tam, a nie wiem, wtedy pełnymi płytkami szkła, ewentualnie całą skałką i wtedy dopiero na tym budować, ale to jeszcze zobaczę, to trochę czasu minie. I tu chyba też nie będzie zwykłego stone'a, tylko sobie zrobię właśnie cegiełki ze stone'a, czy te stone bricki. Tak jakoś mi się wydaje, że to będzie chyba ładnie wyglądało. W międzyczasie wyjdziemy na górę. Mam nadzieję, że tam nie będzie creeper na mnie leciał, bo on też czasem się spawnują albo w nocy sobie chodzą po prostu. Schody są nieukończone, to jest generalnie tylko taki jakby szkielet, na tym będą dopiero właściwa warstwa dochodzenia. A więc tutaj jeszcze jest dużo do zrobienia, to tylko tak pokazuję, że o, faktycznie coś tutaj będzie ciekawego. Mniej lub bardziej. Ale generalnie no, to są wysokie schody. To jest chyba szczyt zaraz. Jak się nie mylę, to tutaj chyba jeszcze jest jedno i... Tak, to są 28, czyli tutaj zostały nam dosłownie dwa bloczki chyba do położenia. I to już będzie koniec świata naszego w górę. To zapewne się nie zmieni w jakimś tam nowym update'cie, bo z tego, co tam Jeff pisał na Twitterze, to przede wszystkim światy będą zdecydowanie wyższe. Na jakiegoś tam obrazka puszczał. To, co niebezpieczne dla wielu domostw, to to, że zombiaki będą mogły rozwalać drewniane drzwi. No, więc dlatego też zastanawiam się nad tym, by zbudować sobie żelazne wszędzie wejścia. Ale to tam, do następnego update'u mamy czas. Co najmniej do następnego update'u. Co jeszcze tutaj porobiliśmy? Tak, trochę drzew pościnałem tutaj generalnie. No, drewno jednak się bardzo przydaje. Tam poszedłem, odwiedziłem trochę świat. A nie, tam niestety nie jest pustynia, szkoda, bo piask by mi się trochę przydał. Zwłaszcza, no, szkło chcę z czegoś zrobić, tak? Niestety tam nie jest pustynia, tam jest tak. Tu jest duża góra, na której ostatnio było dużo świnek, więc będę się na pewno częściej wybierał. A tam już jest zima, wielki śniegoland. A to no niestety nie jest to, na co miałem ochotę, bo to jest po prostu skała. Więc możliwości jakby ekspansji dalszej no, są ograniczone, no bo tam już mamy morze, mamy wszędzie dżunglę, więc po prostu no, jest bardzo pięknie i w ogóle. No ale nie jest tak fajnie, jakby mogło być. Dobra, no to chlub do wody i pobawimy się w inżyniera wodnego. A to może się rozpędzimy tak bardzo daleko. A, nawet nie zacząłem biegnąć.
Kim wy jesteście? Ach, dobra, ośmiorniczki tam wy możecie być. No, to jest właśnie fajne, jak człowiek jak spadnie z tej wody, to od razu może wrócić do akcji. Żeby tu nie było żadnego creepera, żeby tu nie było żadnego creepera. Już miałem tutaj kilka spotkań z creeperami, z czego efektem są tam dosyć dużo wydrążone dziury. Generalnie to było prawie tak głębokie, no może nie tak, do tego piasku. Nikt tutaj w tym obszarze nawet bardziej, tam gdzieś tam gdzie się kończy żwir. Wszystko wysypałem wodą i zostawiłem tylko w sumie taki mały ten kawałeczek, tylko żeby to dokończyć. Tak na krótkim przykładzie jakby pokazać, jak ja to robiłem, że się tego piachu, znaczy tej wody pozbyłem. No wiadomo, to nie jest tak, że tu jest po prostu tylko na górze woda, tylko to jest co każdym poziomie kostka całej wody. Jak na przykład spuszczam gravela tu, to on leci tu, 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 ale tylko tą górną kostkę jakby usuwa. Nie wiem, mam gravela? Wziąłem gravela, uff. No. Tak więc na przykładzie, o co mi chodzi? Tu jest w sumie tak samo jak tam, już taki odizolowany kawałek. Wiadomo, najprościej to jest po prostu pozbyć się tego, tak? Jak się tego pozbyć? No, schodzenie na dół i zasypywanie wszystkiego klockami jest bezcelowe, więc najłatwiej to zrobić gravela i spada. Tylko że teraz ten gravel usunął tylko tą klocek wody, tam już nie. Teraz jak tam zrobię, tam go dam, to teraz już tam też usunął. To można łatwo zobaczyć w ten sposób. Pach. Tu się usunęło. No, tam się nie usunęło, bo jeszcze był pod wodą, więc właśnie. Ale jak teraz go tak dam, no to się usunie. Tutaj jak zrobię, to po prostu przylatuje się i nic nie zmienia. No więc generalnie tutaj trochę poszedłem na tak, no po bandzie, bo wszystko zasypałem gravelem. I w ten oto sposób pozbyłem się problemu, no jakby nie patrzeć. O właśnie. Czy słusznie, czy niesłusznie, no cóż, no, każdy będzie mówił co chce. Jak dla mnie jest to dosyć szybkie rozwiązanie, zwłaszcza że wieżę gravelu można szybko rozwalić. Do czego wystarczy w sumie jedna pochodnia, więc no nie jest jakieś to problematyczne jak dla mnie. I myślę, że dla nikogo to nie jest problematyczne. A tutaj zacząłem już jakby wykopywać te fundamenty na obrzeża tej wieży, więc może zejdziemy sobie niżej. Mam nadzieję, że nie spadnie mi tu żaden creepolut. I one mniej więcej są tu wyglądają. Tutaj napotkałem... Gdzie? A, muszę wyjść na górę. Albo nie. Tutaj napotkałem na jaskinię z wodą. Tadam! Którą mam zamiar dzisiaj odwiedzić. No, w zasadzie na wizji. Więc tak, najpierw rozwalimy... Ojej, nie zdążyłem. A, czemu nie zdążysz? O, zdążyłem. I tak oto można szybko zbierać całe piony tego gravela, więc tak na dobrą sprawę to jest dosyć szybka metoda. Tak, jeszcze walnij.
Bo jeszcze zaspany jestem. Zdecydowanie. No kurde, no. No. A, i teraz się będzie mi... Dobra. Jak chcecie po dobroci, to zrobimy to tak. I minusie. I jedziemy dalej. W sumie i tak będę musiał wszystko potem usunąć, no tu będą schody, więc to się tym nie przejmuję, że zostaną jakieś dziwnie wyglądające obszary. Czy tam nie do końca ma, powiedzmy, wyrównane coś tam. Nie, to tam nie ma znaczenia, bo to tak wszędzie będą po prostu schody tak samo biegnąć do samego dołu. Ma być po prostu główna arteria taka komunikacyjna dla ubogich ludzi, których nie stać na kolejkę, którą pewnie też gdzieś tu kiedyś zbuduję, jak już będę miał na to i w nie drewno, no drewno w sumie też, drewno i żelazo. Drewno nie jest małym problemem, więc nawet o tym nie ma co mówić. No, pięknie. Czasem się tak zwiesza i to jest właśnie dobra rzecz, jak chce się zrobić pułapkę, no bo potem, no a potem nie wiem, może to się uda, może mi się pokazać. Tam, taram, tam. No, musiałbym wyjść na górę. No zobaczymy, jak się zwiesi. No to tak, to idzie. Dobra, to jednak nie pokażemy. Chyba żeby... No co mi tam... A, udało się. No i teraz, jak tu sobie wejdziemy, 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 wejdziemy. Na pewno wejdziemy. Mówię, że wejdziemy. Haha, mówi. Ała. Weszło. To żeśmy weszli. Dobra. I człowiek sobie tu siada. Jest bardzo miło i przyjemnie. Kładzie sobie coś i tutaj to nic mi nie robi, tak? No bo to jest jedna warstwa. Tu kładę, też mi to nic nie robi. Ale jak ja to położę zaraz bezpośrednio na tym... To już jest ten klocek? Nie, jeszcze nie. Tutaj jeszcze to mi też nic nie zrobi. Ten to też jeszcze nie jest. Jeszcze jeden.
Ach, już się zedrgał. No ale generalnie ten ostatni klocek, w momencie, gdy dostaje update'a z zewnętrznych, sąsiednich klocków, czyli na przykład tego od góry, że go ktoś rozwalił, to on automatycznie sprawdza, no mam pod sobą pochodnie, więc też się zwijam, więc no można zrobić bardzo fajny spadek, no bo pochodnia wiadomo zostanie, a my będziemy lecieć dalej w dół. Taki prosty przykład na tworzenie pułapek. Dosyć popularny w zasadzie. Jak do tego dodamy na przykład jeszcze TNT, który spada z nami, no to już jest w ogóle bardzo radośnie. No więc, ale wracając do tego tunelu. Tu jest jasno, bo tam postawiłem pochodnie, bo to w sumie jest tunel z dwóch stron, który zobaczyłem. Tak trochę szkoda. Ja, bardzo szkoda. Wcale nie szkoda. Wcale mi nie szkoda tutaj chodzić i niszczyć tych piękności natury, bo tego jest bardzo dużo. Wszędzie. Więc nie ma tu po czym płakać. Choć w sumie faktycznie ładne korytarze. A i pusto. Jedyne zejście? Może coś z tamtej strony jeszcze jest? Nie, chyba nie ma. To jest chyba jedyne miejsce, w które można dalej podążyć. To jest żelazo nawet, jak milusio. No dobra, to... O, tu też jest żelazo. No dobra. Cofam co mówiłem. Bardzo mi się podoba ten tunelik. Tak, mam nowego skina. Haha. Badziewny, ale... O, o! Stwory! Creepery! Uciekać, uciekać! Dobra, tam nie będziemy szli. O nie, zdecydowanie. Ała. Co by można było zrobić, żeby tam go zabić? Nic nie zrobię. Musiałbym tam zejść. Nie będę tam schodził. Chodź, Creeper. Jak się ciebie pozbędę, to reszta będzie mniejszym problemem. No, dajesz. Skacz, ciumcioku.
Czemu nie skaczesz? No nie bądź lama. Skocz, tam nie możesz skoczyć? Poszalejemy? Haha, giń! Ała. Umarł, umarł. Dobra. Rozjaśnimy ten obszar. Normalnie, ale jaka masakra. A, kolejny! Nie, zombiak. Uff, dobra. Ha, ha, ha! Zabiłem cię, zombiaku. Creeperem. To się nazywa skill. Pff. A raczej mega fuks, no dobra. A, dobra, ale tam widzę, że jest bardzo wielki korytarzyk. Jest jakaś mega jaskinia w ogóle, to już jest w ogóle wypas. Chodź tu, chcę cię zabić. Enderman. Kolejny zombiak. No nie, to znaczy szkielet. Nie patrz mu w oczy, nie patrz mu w oczy. On jest zły, jak się mu patrzy w oczy. A to kusi. Gdzie chodzi co tam cipciak? Ktoś tu się zbliża. Nosi te cegły i myśli, że jest fajny. Zobaczmy, co tu jeszcze robi. Co ten Enderman robi?
Ła. A, głupio ci, głupio ci, szkielecie. Pająk, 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 przyjął przylas. A się schował drań. Zaraz przy Endermanie, no to było bardzo niebezpieczne, bo jak będę chciał upolować jednego, to pewnie będę musiał patrzeć na drugiego. Albo i nie. Co ty patrzysz, Enderman? Co ty patrzysz? No nic. A, zabij go. Zabij go! Same szkielety, ja nie wiem, co im się tu... Jakiś zlot rodzinny? O super, skończył mi się miecz. O, idzie zombiak. Nie, to idę stąd. Mam miecz? Oczywiście, że nie wziąłem, bo po co mi miecz, no nie? To do zobaczenia, Enderman. Lubiłem, lubię cię i w ogóle i... See ya later. W sumie jeszcze tu... Kurde, skocz tu! Wrócę, jak już sobie wezmę miecz i jakiś pancerz, bo to już jest zbyt stresujące się robi, jak na moje nerwy. Zszargane. Ach! No ale tak to poznaliśmy, jak to Enderman chodzi z tymi kamieniami, ziemią i w ogóle ze wszystkim, co tylko ujrzy. A tu trzeba będzie kontynuować naszą podróż po tym świecie i tym, jak to będziemy robić fundamenty temu naszej budowli. Realnie, żeby woda nas nie zalała, to trzeba się będzie pozbyć. Będzie zabawa. Będzie zabawa? Nie, nie będzie zabawy tutaj. Albo i będzie. Dobra. To zapełnimy. Bach. Nie ma problemu.
W tym momencie tylko ten kawałek jest potrzebny nam. Choć zapewne prędzej czy później wszystkie trzeba będzie zalać. No przynajmniej te po lewej to będą schody, więc... A w sumie to będą schody, więc trzeba już to zasypać. Nie będziemy się później bawić, że woda mi zalewa po prostu moją kreację. Bo to nie będzie fajne. Dobra, jesteśmy tu. Teraz się przez to przekopiemy i będzie fajnie. Ze mną powinien być już korytarzyk, który dało się chodzić. Jest on, super. Tutaj w sumie wszystko będzie zapełnione właśnie ścianą jakąś. Tylko jeszcze nie wiem jaką. Nie wiem, z czego ją zrobię, ale ona tu będzie. Więc bardzo będzie milusio, jak już to powstanie. Oczywiście musi być bardzo jasno, żeby żaden zombiak się nie zespawnował, bo to będzie niemiłe, jak mi się zespawnuje. No w sumie teraz trochę z tym oświetleniem przesadzam, no ale cóż tam. Przezorny, ubezpieczony i takie inne. Dokładnie. A w sumie nie wiem, na tym odcinku chyba będzie tyle, no bo tu nie ma sensu, żeby pokazywać, jak przekopuje się przez tysiące skałek i w ogóle nie wiadomo czego. Chyba nic więcej nie robiłem, by było warte to pokazania. W sumie były już mega przygody, a i za daleko poszedłem. Przygody w podziemiach, zobaczenie naturalnego cyklu życia, tak, zobaczenie, jak tam endermany zachowują się na wolności. No i w sumie to by było na tyle, no tutaj już nie ma sensu, żebyście patrzyli, tak pewnie nikt nie będzie patrzył, jak chodzę i kopię ziemię. Tam kopię w skale. No, tak więc do zobaczenia i na razie. Co to był za skok? Słyszałem skok. Co tam jest? A, nic nie widzę. No to nie będę się przejmował, jak go nie widzę. No tak więc do zobaczenia i na razie w kolejnym odcinku. No, Lunar się z wami w międzyczasie żegna. Więc na razie. Hej!